No, ciekawe, czy teraz już wszyscy, którzy zostali, są na statku. Mam nadzieję, że nagle tutaj z tego domku nie zaczną strzelać. A tu jest jeden. Żegnam. I jeszcze jeden. Dobra, carpe diem, ty lepiej już się schowaj. Niech ktoś inny jeszcze powalczy. Papaya Man. Dawaj. O Boże. O mój Boże, jak on to przeżył. Cholera. Ale jest ranny. Ajajajajajajaj. Papayaman może nie przeżyć tej misji. Dobra. Zapis chociaż... No dobra, zobaczymy, no. Cholera. Och, udało się. Całe szczęście. No to teraz... No to pa Papayaman miał szczęście. Najgorsze, że my tu mamy jeszcze... Kurde, wydawało mi się, że jeszcze coś tu latało. Ale nic takiego. Są naukowcy. Tylko że... No właśnie. Niestety. Dobra, oleję ten laser cały. Boże. To dziwnie się. To musi być plazma. <clears throat> I sprzedajemy oczywiście. Co się da.
Ciekawe, że trupy wszystkich ufoków kosztują tyle samo. No dobra, ale ponad milion żeśmy zarobili <clears throat> na nich. To cholerne laboratorium. O, no proszę, jak szybko. Strzelba plazmowa. Ale strzelby plazmowej nie chcę, bardziej mnie interesuje ciężka plazma. Jak tam z sześć dni? Nie chcę ufopedii. To jest taka encyklopedia jakby tej... Nie wiem, chyba już wam to tłumaczyłem, ale nie, <laughs> nie pamiętam. W każdym razie tutaj są wszystkie wytłumaczone wszystkie rzeczy, bronie y, obcych, y, sami obcy, wszystko to, co, y, co się dowiemy w trakcie gry, wynajdziemy w to, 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 co nasi naukowcy wynajdą. To wszystko tam się znajduje, o tym możemy poczytać. Co chciałem zapisać grę. A właśnie, chciałem wysłać ten, powiedzmy, bo tutaj się coraz coś kręcili gdzieś. Zobaczmy tutaj na przykład. Zrobimy taki patrol. Mhm. Hm. Ale coś tutaj gdzieś jest. Za dużo tych statków tam było. Cztery dni jeszcze. Przez ten czas coś, coś dużego może nadlecieć. O! Aha. A do czego potrzebowaliśmy? Co tu musimy zakupić? Aha, te więcej amunicji dla samolotu. Jeszcze tylko dwa dni. A jak badania? Wciąż słabe, ale jak dodamy pięćdziesięciu jeszcze naukowców, to powinno być dużo lepiej.
O! Nie, jeszcze nie to. Teraz. Dobra. I teraz tu. I do pełna. O, i proszę, już tam wskoczyło na średni poziom zaawansowania projektu. Robimy zapis. Bardzo małe U F O. A, jeszcze nad wodą. O, ale tak zniszczyliśmy go w powietrzu. No to bardzo małe U F O to mają bardzo małą wytrzymałość. I zresztą w takim bardzo małym U F O jest tylko jeden, jedyny ufok. To jest taki scout. Jak to mamy dalej? Cały czas na średnim poziomie. O. Ciężka plazma. O, i to już jest całkiem przyjemna broń. Teraz... Tak, to jest e, magazynek do ciężkiej plazmy. To też trzeba wynaleźć niestety. Ale to nie powinno długo im zająć. O, proszę. Aha, właśnie, tutaj można poczytać o, jaki zadaje, jakie zadaje obrażenia ta plazma, ta broń. Jaka jest jej celność. Plazma jest dosyć celną bronią, chyba najcelniejszą w tej grze. O, i plazma kanon to jest to, co nas interesuje. To jest broń dla samolotów. No i możemy produkować plazmę, aczkolwiek, ale przecież sporo jej mamy, zebraliśmy od ufoków. Aż dziesięć sztuk. Niestety magazynków mamy mniej, dlatego wyprodukujemy trochę magazynków. Hmm, mało tych inżynierów mamy. Powiedzmy czternaście żołnierzy, dwadzieścia osiem magazynków. trzy dni, dobrze. Ale potrzebujemy więcej inżynierów. Mamy za mało miejsca w koszarach. Dobrze. Niech tak będzie.
Małe U F O. Jest to. I musiał lądować. Zaraz do niego się wybierzemy. Mm, Equip craft. No tego nie zabierzemy. <clears throat> Może zróbmy tak, że... O! Brak miejsca w magazynach. Ha. Niedobrze. To musimy, musimy jeszcze magazyny też postawić. To zabierzmy ze cztery ciężkie plazmy. Damy kilku najlepszym ludziom. Powiedzmy osiem, dwanaście magazynków. Teraz zapis. I chodźmy na misję. Dobra. To teraz kto jest wśród tych najlepszych ludzi? O, ktoś do mnie napisał. <laughs> Aka tutaj Ksen-, Ksenka. Ona jest chyba zresztą najwyższa stopniem. Dostanie ciężką plazmę i dwa magazynki. Carpe Diem, Koshiyama Meski. Kto tam jeszcze był? Dobra, Carpe Diem. A, tu ma celność pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt osiem. Kto jest jeszcze celny? Meski. Też dostajesz plazmę. I Darksiders też dostanie plazmę. Czyli niekoniecznie dałem najlepszym, ale tym, którzy mają, którzy mają najwi-, największą celność. Cholera, chociaż Samuraj ma wyższą. Dobra, to Samuraj.
O. I kolejny save. Gdzie jesteśmy? Na końcu mapy, dobrze, w rogu. Gdzie jest statek? Nie tu. Snake Menu. A! Ja tylko kucnąłem. Nie denerwuj się. W ogóle to chyba muszę... Tak, trochę przyspieszę te ich ruchy i strzały. Ponury. Ksanka. Kapitanem jest, no tak. Akatoj. Dobra, jak, na, jak zwykle na początku czekamy. Okej, nikt się nie pojawił. Więc kontynuujemy.